Giełda Papierów Wartościowych w Warszawie chce aktywnie wspierać rozwój i odbudowę ukraińskiego rynku kapitałowego. W siedzibie G P W podpisano porozumienie warszawskiej giełdy z Narodową Komisją Papierów Wartościowych i Giełd Ukrainy oraz Europejskim Bankiem Odbudowy i Rozwoju.
W tym konkurencyjnej rywalizacji o to, kto zostanie partnerem w rozwoju rynku kapitałowego Ukrainy, udało nam się wygrać i być tymi naznaczonymi partnerami przez regulatora. I to jest, jak każdy awans czy każdy sukces, jest prawem do jeszcze cięższej pracy na to, żeby zbudować ukraiński rynek kapitałowy. Przed nami długa podróż, zaczynająca się od kwestii infrastruktury regulacyjnej, przez infrastrukturę technologiczną, poprzez budowanie po prostu biznesu. Niestety giełdy charakteryzują się tym, że niezależnie czy jest na nich notowana jedna spółka czy tysiąc spółek, to potrzeba jest mniej więcej tych samych osób nadzorujących rynek, tyle samo osób w dziale emitentów i tak dalej, i tak dalej, więc, więc na pewno w pierwszych latach to wspólne przedsięwzięcie będzie przynosić straty, ale z czasem potencjał rynku ukraińskiego się zmaterializuje, a szczególnie ambitne plany prywatyzacyjne i wtedy będzie to kwitnący rynek, który, na którym będą a, docelowo wszyscy najważniejsi inwestorzy świata.
Ukraińska strona podpisane porozumienie określa jako wydarzenie przełomowe.
The last month, uh, the most part of the news, which not connected with the war, were connected with the way how to restore the country after the war.
W ostatnim miesiącu większość dyskusji nie była związana z wojną, ale z tym, w jaki sposób odbudowywać kraj po wojnie. Żeby być na to gotowym, potrzebujemy przygotować odpowiednie instrumenty.
And to be ready for this, uh, we should have the prepare some right instruments.
To memorandum dotyczy rynków giełdowego i towarowego, a oba są bardzo ważne dla przywracania i odbudowy kraju po wojnie.
And this memorandum is about the stock and commodity market, both very important for the restoring the, or like uh, rebuilding the country after the war.
Dlatego jest to dla nas tak bardzo ważne. W inicjatywę polsko-ukraińską zaangażowany jest także Europejski Bank Odbudowy i Rozwoju. Zdaniem tej instytucji to właściwy moment na budowanie współpracy mającej wesprzeć wzmocnienie ukraińskiego rynku kapitałowego. Samo porozumienie ma kluczowe znaczenie dla stabilności ukraińskiej gospodarki nie tylko w przyszłości, ale i obecnie.
This is a fundamental uh, step, uh, thinking about the reconstruction of uh, Ukraine, because it will enable the uh, mobilization and channeling of private capital uh, towards companies in Ukraine.
To jest fundamentalny krok w myśleniu nad odbudową Ukrainy, ponieważ umożliwi on otwarcie się i skierowanie prywatnego kapitału zagranicznego w stronę Ukrainy.
Obecny na uroczystości wiceminister aktywów państwowych Karol Rabenda zwrócił uwagę, że porozumienie wpisuje się w szerszy kontekst współpracy polsko-ukraińskiej.
Wiemy, że odbudowa Ukrainy będzie musiała się odbywać przy wsparciu infrastrukturalnym Polski, w oparciu o Polskę, w oparciu o polskie podmioty gospodarcze, zarówno te w Skarbu Państwa, jak i prywatne. No, taka jest, takie jest położenie obu krajów, ale też takie są relacje, bo trzeba pamiętać, że te relacje gospodarcze między Polską a Ukrainą, polskimi firmami a firmami ukraińskimi, ono było, ono już było dosyć duże przed wojną. Oczywiście ta sytuacja wojenna jakby stawia nowe wyzwania, bo tu już nie będziemy mówili o normalnych relacjach gospodarczych. Mamy nadzieję, że one powrócą jak najszybciej, no ale pierwszym zadaniem będzie, będzie proces odbudowy i tutaj dobrze, że takie właśnie porozumienie jak dzisiaj, ale też szereg innych między podmiotami polskimi a ukraińskimi są zawierane, bo te relacje budowane dzisiaj będą procentowały w procesie odbudowy, a tej odbudowy nie da się zrobić bez polskich przedsiębiorstw, bez państwa polskiego.
Podpisane memorandum jest elementem realizowanego przez G P W projektu Reorganizacja rynku kapitałowego na Ukrainie i ma na celu między innymi wspieranie integracji ukraińskiego rynku kapitałowego z rynkami międzynarodowymi oraz rozwój usług i produktów finansowych w oparciu o międzynarodowe praktyki i innowacyjne technologie.